Witam serdecznie. Dzisiaj będę sadzić arbuzy oraz kiwano. A więc tak, zacznę od może kiwano. Kiwano sadziłam w ubiegłym roku i doczekałam się nawet owoców. Zamieszczę tutaj na filmiku zdjęcie owoców z poprzedniego roku. Jednak za późno było wysiane i praktycznie doczekałam się tylko jednego owocu. Słuchajcie, nasionka kiwano wyglądają tak jak nasiona ogórka. Wysiewa się kiwano na głębokość pół centymetra. Tutaj w doniczkach mam już podłoże przygotowane. Doniczki są opisane tak, żeby mi się później nic nie pomieszało. I do tych doniczek wkładam po dwa nasionka. Gdy nasionka wykiełkują, to zostawię jedną tylko sadzonkę, tą silniejszą, a słabszą wyrwę, tak żeby po prostu jedna sadzonka nie przeszkadzała drugiej. To podłoże sobie porządnie zwilżę z zraszaczem. Nie chcę podlewać, żeby ono się za bardzo nie zagłębiło. Te nasionka, żeby się nie zagłębiły w podłożu. Także na razie tylko sobie zraszam ziemię. I teraz przysypię je ziemią do wysiewu wymieszaną z perlitem. Tutaj w tej miseczce mam przygotowane podłoże. To jest podłoże do wysiewu. Do tego dosypuję perlit. Słuchajcie, to podłoże jest trochę za suche, więc ja sobie odrobinę wody tutaj doleję, bo podłoże też musi mieć odpowiednią wilgotność.
I to moje kiwano tak na głębokość pół centymetra przysypuję tylko tym przygotowanym podłożem. Taka cieniuteńka warstwa. Kiwano jest to taki owoc, który potrzebuje dużo ciepła. On w temperaturze 5 stopni zamiera. Także niższe temperatury po prostu są zabójcze dla kiwano, a rośnie dopiero powyżej 15 stopni. Także jeżeli mamy chłodno w pomieszczeniu, poniżej 15 stopni, to kiwano nam nie będzie rosło. Także kiwano będzie stało do momentu, aż w szklarni będę miała albo w gruncie na polu, jak będzie powyżej 15 stopni, to dopiero będę mogła je wysadzać, bo przy niższych temperaturach kiwano nie będzie rosło. Także w dwóch doniczkach posadziłam sobie kiwano. Gdy będę je wysadzać, to jedna sadzonka będzie posadzona w szklarni, druga sadzonka będzie posadzona w gruncie. I będę wtedy porównywała, jak rośnie sadzonka pod chmurką i jak rośnie w szklarni. Gdzie będzie miała lepsze warunki, gdzie będzie jak rosła. I tutaj jeszcze z zraszaczem sobie teraz te sadzonki podlewam, tak żeby po prostu to podłoże było wilgotne. Gdy tylko te sadzonki mi wykiełkują, trafią pod lampę, tak aby sadzonki się żeby nie wybiegały. Teraz przejdę do sadzenia arbuzów. W tym roku będę wysiewać trzy rodzaje arbuzów. Arbuz Rosario, arbuz Janosik i arbuz Złotowolicy. Słuchajcie, to są arbuzy wczesne albo bardzo wczesne. One są przystosowane do naszych warunków klimatycznych i z tego, co się orientowałam, to powinny u nas dobrze rosnąć. Ja do tej pory jeszcze arbuzów nie wysiewałam, to jest mój eksperyment. Pierwszy raz będę wysiewać, dlatego starałam się właśnie takie wczesne odmiany kupić.
tak aby sobie z nimi raczej bez problemu poradzić. Arbuz złotowolicy jest to arbuz, który wraz z dojrzewaniem skórka będzie się przebarwiać na żółty kolor, a w środku miąższ jest czerwony. Arbuz Janosik skórkę ma zieloną cały czas, a miąższ będzie żółty. A arbuz Rosario jest to arbuz zielony z zewnątrz, a w środku czerwony. Wszystkie te arbuzy sadzimy na głębokość około 3 cm, od 2 do 3 cm. Zacznę od arbuza Rosario. Ja mam tutaj w tym pojemniczku nasionka, które wcześniej namoczyłam. Moczyłam je tak około godziny. I teraz po dwa nasionka do każdej doniczki włożę. Tutaj mam tak podłoże z tą rezerwą 2-3 cm, tak aby po prostu dosypać jeszcze na wierzch ziemi. I w tych czterech doniczkach, które są przygotowane na te arbuzy, wkładam sobie nasionka, po dwa nasionka do każdej doniczki. Nie mamy pewności, czy oba nasionka wykiełkują, dlatego wolę dać dwa i silniejsze zostawię, a słabsze nasionko, słabsza siewka zostanie wyrwana. I tak, i w tym roku będę robić takie doświadczenie, że te doniczki do momentu wykiełkowania nasion będą w domu, w ciepłym miejscu, a jak wykiełkują, to tak, dwie doniczki zostaną pod lampą, będą doświetlane lampami, tak aby nie wybiegały, a dwie doniczki trafią u mnie do szklarni. Oczywiście będę jeszcze je okrywać agrowłókniną w szklarni i chcę zobaczyć, czy w szklarni dadzą sobie radę, czy po prostu mi nie zmarzną. Teraz kolejny to będzie Janosik i tak samo jak poprzedni arbuz. Jak poprzedni arbuz wkładam do każdej doniczki po dwa nasionka. Nasionka tego arbuza też namoczyłam. I silniejszą siewkę, jak już wykiełkują, zostawię, a słabsza zostanie usunięta.
I arbuzy, tak jak mówiłam, na głębokość 2-3 cm. Arbuzy kiełkują tak od 4 do 10 dni. Wszystko zależy też od temperatury i od tego, czy były wcześniej namaczane, czy nie były. Ja sobie je wcześniej namaczałam i teraz je wysadzam do gruntu, tutaj, do doniczek. I teraz złotowolicy wysadzam. Wszystkie doniczki mam opisane, tak aby wiedzieć, które nasionka jak kiełkują, jak będą się rozwijać. I słuchajcie, teraz już nasionka są w doniczkach i każdą doniczkę, do każdej doniczki dosypię podłoże. Tutaj wcześniej te doniczki zwilżyłam, ponieważ podłoże było suche, więc musiałam je porządnie nawodnić, tak żeby ta woda była w każdej doniczce i żeby podłoże było wilgotne, jak je sadzimy. I słuchajcie, mój eksperyment będzie polegał na tym, że tak jak ja już wspominałam, po dwie doniczki zostawię w domu pod lampami doświetlającymi, a dwie doniczki trafią do szklarni. I na bieżąco, jak będą mi roślinki kiełkować, to też będę pokazywać, który sposób jak się sprawdza. Czy w ogóle arbuzy mają szansę przetrwania w szklarni, ponieważ nie wiem, nigdy wcześniej arbuzów nie sadziłam, a wiem, że są bardzo wrażliwe na temperatury, więc nie mam pojęcia, jak sobie w szklarni poradzą.
A jeśli chodzi o kiwano, to kiwano będzie musiało być cały czas do momentu posadzenia u mnie w domu na parapecie, ponieważ jest bardzo wrażliwe na temperatury i ono praktycznie nie rośnie. W tamtym roku, jak wyniosłam moje kiwano do szklarni, a lato na początku, tak na początku czerwca było chłodne, to sadzonka praktycznie wcale mi nie rosła. Dopiero na przełomie tak lipca zaczęła ładnie rosnąć, gdy już temperatury były dosyć wysokie. Ale przez to też roślina już nie zdążyła dobrze zaowocować u mnie. Więc w tym roku chcę jak najdłużej mieć w domu, w cieple tą roślinę. Tylko zobaczymy, jak ona sobie będzie radzić na parapecie. W przyszłym tygodniu będę sadzić także melony. W ubiegłym roku miałam śliczne melony u mnie w szklarni, także zapraszam Państwa do oglądania moich kolejnych filmów. Pokażę wówczas, jak sadzić melony, jak uprawiać. Opowiem o tym, jak ja sadziłam melony. Doczekałam się bardzo dużych owoców. I pokażę także zdjęcia z mojej działki, jak te melony były sadzone. Także zapraszam do oglądania moich filmików, do subskrypcji mojego kanału. I jeżeli macie Państwo jakieś pytania, to proszę pisać, a ja chętnie odpowiem, jeśli Państwo coś będzie interesowało, to zapraszam. Dziękuję bardzo za uwagę. Do widzenia.